Witam, tu DzieckoBezZycia, to kolejny odcinek Let's Play Terraria. W dzisiejszym odcinku będzie coś innego niż zwykle, można powiedzieć, że to będzie odcinek specjalny. Te budowle, które widzicie, to są budowle mojego pięcioletniego brata, o których mogliście słyszeć w, w czwartym odcinku audiobloga. Były budowane co prawda na cheatach, ale muszę powiedzieć, że ja przechodząc grę, właściwie wiem, że to trochę dziwne, bo niby tej grę, gry nie da się przejść, ale tak naprawdę da się ją przejść, zdobywając wszystkie itemy. I właśnie wtedy, gdy zdobyłem już wszystkie itemy, można powiedzieć, że ją przeszedłem i zacząłem grać na cheatach. Mój brat też nauczył się już obsługiwać cheatami i to wszystko, co widzicie, on zbudował. Właściwie jest on przy mnie i sam opowie o tym, co, no, co tu się znajduje. No myślę, że to dość ciekawe budowle. Tak w ogóle, Let's Play przeistoczy się w serię mini poradników, które nie będę dodawał regularnie. No po prostu jakoś straciłem chęć do gry, niestety. No, więcej poradników się pojawi gdzieś tak po piętnastego sierpnia może. No tak, więc zaczynamy mm, odwiedzać dom. No myślę, że to sam przedstawię, to jest jakby piwnica. Tak to wygląda. Bardzo długa. No, w tych skrzyniach nic się nie znajduje. No to teraz zapytam, co się w tych miejscach znajduje, na przykład w tym. No, nie wiem, czy będzie mojego brata słychać, więc pytam. Co się znajduje w tym pomieszczeniu, w którym się właśnie znajdujemy?
Tutaj będzie kuchnia, tylko że trochę to powiększę.
A w tym pomieszczeniu co jest?
W tym ja będę robił rzeczy i w tym będę miał nowów i zrobię dla nich sypialnię.
A, a, tu można roz, a tu można rozumieć, że jest balkon, prawda?
Powiększę to. Mhm.
Yy, więc tak, nie wiem, jak jest mojego brata słychać. Yy, no mam nadzieję, że to mniej więcej wyjdzie. No dobra, a tu co jest?
A tu będzie moja sypialnia, dwie moje sypialnie.
A tu?
A też moja sypialnia, cztery sypialnie mam.
A tu jest pewnie schowek, prawda?
Tak. Bo A tu będzie nubów pokoik.
A tu co jest?
E, będę robił to większe.
A tutaj co się znajduje?
E, zniszczę ten żerandol i postawię się nie i będzie mój schowek.
Świetnie, a w tym pomieszczeniu?
W tym będzie nic.
Aha, <laughs> bardzo interesujące. A w tym dłuższym pomieszczeniu co się będzie znajdować?
E, mój pokój w tamtym na górze też.
Dobrze, Seba, tylko proszę, żebyś mówił trochę ciszej, dobrze?
Dobrze.
A w tym najdłuższym pomieszczeniu co się znajduje?
Mój pokój.
Mm, no, dość ciekawe budowle, muszę powiedzieć. Yy, mój brat budował je od zera. W tych w ogóle nic nie pomagałem. W ogóle yy, teraz pokażę jeszcze inny świat, w którym no też są budowle mojego brata. Więc teraz robię cięcie. Witam tu Dziecko bez życia, a to jest część dalsza naszego odcinka. Yy, mam niezłe lagi i chyba tak pozostanie, niestety. Yy, tu znajduje się coś, co jest jakby windą do najniższego miejsca w Terrarii. No, będziemy nagrywać na lagach. Tu są schody prowadzące do domu. Powoli idziemy przez lagi. No, nagrywałbym w dzień, ale naprawdę nie mam kiedy nagrywać. Staram się i tak jak najczęściej. Tu już widzimy, się zaczyna nasz dom. Tu jest piwnica, przynajmniej tak myślę.
Hm.
No to jest dość ciekawe, ciekawy budynek. Zaraz mój brat o nim opowie. Może zaczniemy od tego. E, to akurat ja budowałem. To było, to było właściwie testem, bo chciałem w, w serii Let's Play to zrobić, ale niestety jakoś się nie udało. Nieważne. Tu później będzie trawa. Więc może... No, zaczniemy od niższego piętra. Tak więc Seba, co tu się znajduje?
Tu się znajduje mój pokój.
Dobrze, Seba, ale prosiłbym cię znowu, żebyś mówił trochę ciszej, dobrze?
To mój schowek.
A po tej stronie? Za drzwiami? Co się znajduje?
Mm, te, a to moja sypialnia. A to na samej górze to tylko mój dom.
Dobrze.
No by się do mnie wprowadziłem, mam wielki dom.
Seba mówi na N P C nuby. <laughs> No, tu są pomieszczenie, pomieszczenia dla N P C. Tu chyba tak, żeby się wprowadzali, ale brakuje jednej rzeczy, ale nieważne.
Mark ma mało domów w swoim domku.
<laughs> Dobra, to myślę, że to jest balkon chyba.
Nie, nie balkon.
A co?
Kolejny... Kolejny mój dom. Z kamienia.
Świetnie.
Myślałem, że wydać ten kamień, lubię go.
Właściwie myślę, że już chyba zakończymy odcinek. Będzie wyjątkowo krótki. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, cześć.
Cześć.